W miniony weekend w hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Partyzantów odbyły się Mistrzostwa Polski w trójboju siłowym oraz drużynowe mieszane Mistrzostwa Polski w wyciskaniu leżąc i w wyciskaniu leżąc klasycznym. W trójboju mierzyły się 43 panie w 7 kategoriach wiekowych, od 16-letnich juniorek do weteranek 50-59 lat. 93 panów startowało w 8 kategoriach, w tym aż 3 weterańskich. W zawodach brali udział siłacze z całej Polski, m.in. z Kielc, Przasnysza, Władysławowa, Grajewa, Dąbrowy Górniczej czy Wrocławia. W drugiej równoległej rywalizacji łącznie walczyło 14 zawodników z 4 drużyn. Szczegółowe wyniki znajdują się na stronie internetowej Polskiego Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego. W tegorocznej edycji Mistrzostw Polski nie brali udziału zawodnicy z Puław.